Minecraft, czyli gra, której raczej nie muszę wam przedstawiać. Minecraft posiada dwie wersje, Java i Bedrock. Tak jak Java jest na kompy, to Bedrock jest na konsolę. Postanowiłem się posłuchać komentarza Elmistera i zrobić ten challenge. Niestety, ale pierwsze podejście się nie nagrało, nie wiem czemu, ale widzicie tutaj wszystkie osiągnięcia, które wtedy zdobyłem. Tak więc stworzyliśmy nowy świat, gdzie od razu wyczailiśmy krowę, którą zabiliśmy. Trzeba zabijać krowy w Minecraft, to jest to, co powinieneś robić w Minecraft. Potem ten kurczak już wiedział, co się z nim stanie. Znaleźliśmy wioskę, dostaliśmy płytę i szkielet nas zabił, niestety. Potem powróciliśmy do wioski, po czym ograbiliśmy jakiegoś wieśniaka z jego itemków i weszliśmy do jakiegoś budynku, gdzie czaił się na nas szkielet na pająku. Szkielet na pająku. Nie wiem, jakim cudem coś takiego powstało w Minecraft. Spotkaliśmy dwóch zombie villagerów, po czym przespaliśmy się w jakimś randomowym łóżku. Następnego ranka okradliśmy wioskę z jej zapasów żywności, ukradliśmy też łóżko i siano. Pokonaliśmy też Iron Golema, po czym ukradliśmy jeszcze więcej siana. Znaleźliśmy jakieś zejście do jaskini, gdzie znajdował się lapis. Zeszliśmy na sam dół, gdzie znajdował się zombie z jego dzieckiem. Magicznie znikąd pojawił się szkielet, który nas atakował. Jeszcze do tego przyszedł pająk z dwoma creeperami. Jeszcze tam się zombie znalazł, nie wiadomo skąd, i wybuchliśmy. Nie mam siły do Minecrafta Bedrock Edition. Za dużo razy ginę, nie wiem czemu. Nie wiem, czy to jest taki trudny Minecraft, czy przez to, że na padzie to gram, to jest takie trudne, czy też dlatego, że na hardkorze, boże hardkorze, na hardzie grałem. Ale nie wiem. Tak naprawdę nie wiem, czemu to tak trudne było. Nie chce mi się więcej tego nagrywać. Nigdy więcej w życiu nie zagram w Minecraft Bedrock Edition. Nie chcę już widzieć tej gry. Nigdy na me oczy. Na pewno powstanie filmik ten sam, tylko że z Java Edition, gdzie już raczej pokonamy tego smoka. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? To jest ostatni odcinek w tym roku. Obczajcie ten odcinek poprzedni ze Star Warsów i wesołych świąt.